Z Ewangelii według świętego Jana. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Czytanie Ewangelii czasami przypomina układanie puzli. Wiadomo, że jeden element pozwala nam odkryć pewną część prawdy, pewną część ogólnego obrazu, ale trzeba znaleźć elementy do niego pasujące, ażeby zrozumieć szerszy kontekst, zrozumieć wszystko. Wydaje mi się, że gdy czytam dzisiejszą Ewangelię, to szczególnie ważne jest to, żeby zrozumieć ją w połączeniu z innymi tekstami Pana Jezusa. Kiedy na przykład mówi: beze mnie nic nie możecie uczynić, to chociaż jest to prawda, to jest to jednak prawda, która mogłaby nas zasmucić, bo staramy się w życiu jak najwięcej uczynić bez Boga. Na tym polega nasza grzeszność. Tymczasem Jezus mówi: beze mnie nic nie możecie uczynić, i do tego puzla pasuje inny, równie piękny, gdy Jezus powie: dla Boga nie ma nic niemożliwego. Więc co prawda nic nie możemy uczynić bez Boga, ale cokolwiek byśmy chcieli z Bogiem uczynić, chociażby rzecz największą, najwspanialszą, najbardziej cudowną, to jest to możliwe. Więc w gruncie rzeczy to, co wydawałoby się smutne, jest pełne szczęścia, obietnica radości. Dziękuję Wam za to, żeśmy się mogli spotkać, by ją odkryć. Do zobaczenia jutro.